Cześć, ja nazywam się Pater i teraz y, taki filmik podsumowujący Giermasz gier z Biedronki. Co mogliśmy mm, mieć z gier w Biedronce? Bardzo dużo. Oczywiście na ulotce y, z Biedronki. Bo jak, y, przynajmniej u mnie, jak byłem w Biedronce, to nie było tego, czego bym chciał. U mnie w mieście są dwie Biedronki. Z tego w jednej była straszna, straszna lipa. Praktycznie większość gier kucykowych, tych takich jazda konna i tak dalej, i gier y, typu jakieś tam ścigałki, które dawno już były albo za darmo na Steama, albo gdziekolwiek w gazetach. Więc tego się raczej nie opłacało kupować. Z gier takich y, ciekawych w pierwszej Biedronce to dorwałem Sacred dwójeczkę, a w drugiej Biedronce dorwałem, tak jak mogliście zobaczyć wcześniej, Harry'ego Pottera. Oto Harry'ego Pottera i Serious Sama w wersji Steamowej. To z takich e, ciekawych gier, które wydawały mi się sensowne. Za dziesięć złotych jeszcze sensownych gier, tylko że to jest dosyć, dosyć leciwa już gra. E, to Warhammer e, czterdzieści tysięcy. To jeszcze była bardzo fajna gra za dziesięć złotych. I tak to praktycznie się kończyło. E, swoją drogą sam się dziwiłem, bo chciałem zakupić sobie Harry'ego Pottera mm, dwie części. Myślę, a w jednej Biedronce kupię sobie drugą część, a w następnej sobie kupię następną część. Ale to pójdę jutro. Jak poszedłem jutro na drugi dzień, to już nie było w ogóle. Było wykupione. Nie wiem, czy ta gra jest tak chodliwa. Wiem, że patrzyłem na internecie, ile to chodzi. To ta gra nie chodzi mniej jak z trzydzieści złotych za jedną, łącznie licząc z wysyłką. Tak najtańsze to chyba było około trzydzieści złotych z wysyłką. Więc naprawdę się opłacało za dziesięć złotych. Może dlatego ludzie to kupili. Eee, nie mam pierwszej części, no trudno, się nie udało. Może następnym razem będzie.
Z gier za dwadzieścia złotych to jeszcze można by było coś tam wybrać, bo mieliśmy do wyboru Sacred, e, mieliśmy do wyboru, sorry, co ja z tym Sacred mam. E, mieliśmy do wyboru mm, Raymana, mieliśmy do wyboru, przynajmniej w moich tych Biedronkach, to był Rayman, to był Assassin's Creed Revelation, było Far Cry jeden i dwa, chociaż moim zdaniem yy, w Biedronce zrobili głupio, że zrobili Far Cry'a jeden za dwadzieścia złotych. Jak wiemy, Far Cry jeden był już masę razy w gazetach, gdzie te gazety nie przekraczały ceny siedmiu osiem złotych. Ja sam mam chyba wersję z Klika, czy z jakiejś innej gazety, dawno, dawno temu kupiona i tam nie przekraczało to sześciu czy siedmiu złotych. Więc ja się dziwię, że Biedronka postanowiła zrobić to aż za dwadzieścia złotych. Far Cry dwa ok. Jest to w miarę, tam można powiedzieć, jeszcze nowa gra. Już y, mamy czwartą część, jak wiemy, ale, <clears throat> ale można jeszcze y, dać dwadzieścia złotych za Far Cry dwa, bo jeszcze jest spoko giera. Mm, I jeszcze z takich za dwadzieścia złotych to chyba wszystko powiedziałem. Heroesy H D, yy, Assassin's Creed Revelation, Far Cry i to było... A jeszcze w drugiej Biedronce był yy, Lego Batman. Pierwsza część za dwadzieścia złotych. To myślę, że te gry jeszcze warto je zakupić. Chociaż ja już nie zamierzam zakupywać żadnej z nich, chyba że coś by się zmieniło, to wtedy nagram mm, materiał. I podsumowując, z gier za dziesięć złotych dorwałem tylko to. Serious Sama, bo chciałem mieć tą grę. Yy, podobno jest fajna. Nigdy w nią nie grałem. W środku znaleźć możemy takie coś. Straszna, straszna bieda. Mamy białe pudełko i mamy straszną biedę. Kod na no, yy, Nobox. Nobox? Nobox. Kod na Nobox. Wpisujemy ten kod i dostajemy klucz na Steam. Oczywiście on jest już zużyty, więc mogę wam już go pokazać. Kolejną grą była mm, Sacred dwa w złotej edycji. Myślę, że się opłaca tą grę za dziesięć złotych. Jak zdrapałem pierwszą nalepkę, która była na folii, okazało się, że ta gra była za osiem dziewięćdziesiąt dziewięć kiedyś tam, gdzieś tam.
I tutaj mamy Sacred dwa plus dwa dodatki, Fallen Angel i Władca Smoków. I tu mamy instrukcję, taką malutką, i dwie płytki z grą. Kolejną grą jest Harry Potter lata pięć siedem. Trochę nie pomyślałem, mogłem wziąć pierwszą część, ale spoko, no dobra. I tutaj mamy Harry'ego Pottera. Myślałem, że będzie jakiś klucz, jakiś kod, coś w tym stylu na platformę Games for Windows, ale nie. Z jednej strony to Bogu dzięki, bo teraz zaaktywować grę na Games for Windows to jest graniczy z cudem. Mam yy, do aktywacji w Games for Windows G T A cztery i tam zaaktywować klucz to jest masakra. Wpisywałem dobry klucz, chyba z trzy czy cztery razy wyrzucało mi błąd i masa, masa, masa pajacowania, żeby uruchomić grę. To by było na tyle w tym materiale. Ja tylko te gry dorwałem na Giermaszu, bo uważałem je za sensowne. Napiszcie, co wy sądzicie o Giermaszu gier w Biedronce i jakie wy gry wyhaczyliście, a może po prostu postanowiliście, że ten Giermasz akurat odpuścicie, poczekacie na jakiś inny, może będzie, może będą jakieś lepsze gry. Więc napiszcie to w komentarzu. Zapraszam do subskrybowania kanału, do dawania łapek w górę, do zapoznania się oczywiście z ciekawymi linkami, do kolejnych materiałów. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!